Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam poradnik, jak można zainstalować i zalogować się na tlaunchera. Więc najpierw co robimy, to idziemy sobie w logosową przeglądarkę na naszym komputerze, piszemy sobie tlauncher, takie coś, możecie sobie coś takie wpisać. Po wpisaniu idziecie tu w link. Oczywiście w opisie dam link do tej strony. I teraz macie tutaj swoje konto, co nie? Ja mam tutaj swoje, niestety nie będę się wylogować, bo nie znam swojego hasła do końca, więc no będzie problem. Ale klikacie sobie tutaj sign, bo będzie takie sign. I tu piszecie swój najpierw nick, później Gmail, później swoje hasło i potwierdź hasło. Wtedy możecie sobie, pokażę i też pokażę, jak zmienić skiny. Piszecie sobie tutaj skiny to Minecraft, to nie? Tu macie takie coś. No i tu możecie sobie wybrać, jakiego chcecie. Oczywiście zrobiłem swój jako samego, ale jedna osoba skopiowała i dodała właśnie tam. No i kiedy wam się pobrał, wchodzicie sobie właśnie w tego, no, Tlunchara, czy jak to się nazywa, tam nie znam tego bardzo dobrze. I możecie sobie grać, ale też pokażę wam najlepszy serwer w Polsce. No, może nie jest to na Anarchia GG, jak wam się podoba, ani Craft Club, ale też są inne, co nie? Dla mnie najfajniejszym jest to, nie wiem. Nie wiem, ludzie. No, piszcie w komentarzu, który jest wasz ulubiony. Sorry. I teraz, a później dam poradnik, jak zainstalować mody do tego Twittera, bo też są. Oczywiście razem z przypisem, tylko na razie to będzie w part drugim, więc to przygotujcie się. Na razie to muszę upewnić się, że tego. Więc to. No i teraz, kiedy jesteśmy w Minecrafcie, bierzemy tryb jednoosobowy albo wieloosobowy. No biorę tryb wieloosobowy, bo tego tam nie. Teraz wchodzimy na jakiś byle jaki serwer, co nie? Oczywiście też po prostu musicie się zalogować, register i hasło swoje. Piszecie byle jakie, ale musicie zapamiętać, bo czasami. I w ogóle zagramy sobie jedną gierkę w Bedwars, bo dawno grałam i to bardzo. Nie wiem, co mi się zmieniło w ogóle do tej pory, ale mam... Dobra, nie wiem, dlaczego mi się zmienił portfel? Ja mam 50 zł. Aha, dobra, nie pytam. Aha, dobra. To jest gra. Bardzo fajna gierka. Już mnie wywaliła na początku, na samym początku. Już nawet, ja nawet cheatów nie mam. Cheatów, a co dopiero nie wiem, no...
Nie wiem, kolega ma wielkie cheaty, które pokonuje każdego na hita. Co dopiero ja nawet cheatów nie mam w ogóle. Dobra, wchodzimy sobie na jakiś staro serwer. Dobra, jesteśmy. Siema, Bogu jeba, Jezusu. Jezusu. Tak, Jezusu. No też tu jest jakiś wariat, który po prostu nie umie grać. No i mamy tu jakiegoś tygryska czy kogoś. Jesteś czarny. Ale Jezus mi się najbardziej podoba. Dawaj team czarny. Jesteś najlepszym bogiem na świecie. Teraz idziemy do tyłu oczywiście. A ten gracz to... To masz... Jesteś... Bogu. Nie pytam, dobra. W ogóle, o dobra, zaczął grać. O, chłopie, aż mi serce stanęło przy chwilę. Uff. Więc no, też pokażę wam moje ustawienia graficzne, więc no. Takie mam ustawienia graficzne, więc no, nie dziwcie się. Ja sobie wezmę też trumpaka jakiegoś, bo czego nie, czego nie, czego nie, co nie, kostium. Dobra, weźmy sobie tylko tama jakiegoś. Dobra. Chyba się po prostu... No jesteśmy, no. Mamy teraz taki fajny, śmieszny mieczyk, który mój kolega kupił sobie. Znaczy po prostu ja dostałam na Discordzie ten link do tego właśnie miecza. Fajny mieczyk, spoko loko. Teraz pokażę wam. Sorry, że się tak buduję, ale po prostu są takie bugi w tym naszym serwerze, że kiedy się tak buduje, kiedy ja chcę, coś się wypala co 5 sekund. No jakie, co ja zrobiłem? Co ja, ludzie, zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ajajaj. No czekajcie, no nie wiem, no. Trzeba czekać. Trzeba czekać. Trzeba czekać. No co tutaj... Co ja robię? Dlaczego ja włączam OBS-a co 5 sekund? No bo ja się boję, że ja przestałam nagrywać, bo ja mam jeden przycisk, którym przestałem nagrywać na jedną sekundę. I to jest właśnie dla mnie wielkie oszustwo, dla mnie, dla OBS-a. Dlatego OBS-a mam parę lat, a nie nagrywam nic z niego. Może jakieś filmiki do kolegi czy co. Pierwszy mój odcinek, ja nie mogę się spodziewać, że będę mieć... Nie no, na pewno nie będę mieć 1000 ops ani nic. Możecie coś wbijać na TikToka, ale no na TikToku lepiej nie wchodzić, bo tam mam nie, po prostu nie chce mi się nawet tam robić jakichś fajnych rzeczy, czy coś. Mój kolega co zrobił, nie wiem, jakiegoś fajnego screenshota, ale nie wiem, coś tam zrobił, ale no nie wiem, nie pamiętam co. Do tej pory nie <laughs> pamiętam co. Wolę, widzę, w niemieccy się urgali. Nara. Idę ci zniszczyć beda. Kurde. Chociaż nim trochę zniszczyłem tam beda, ale no oni tak się zabulwerowali, jakby wojna atomowa już miała wybuchnąć. Dawać mi złoto, a nie jakieś gówno z okresu. Ten villager, villagera i to bardzo. W ogóle tak mi, ja mam jakąś do dupy myszkę z Chin, bo totalnie ona mi przestaje działać w randomowym miejscu, w którym ja się popatrzę. Zaraz idę ci zniszczyć beda. Kurde! O, co to za gra? Jest, chodzi mi, ona inna taka była, to nie była ta. To jest taka coś w stylu, coś w tym stylu. Może pójdźmy sobie na survival, to będzie lepsze. Survival jest trochę lepsze, ale no trochę denerwujący to bardzo. No, chodź tu. O, tacy teamerzy. Co ja piszę? A to co ja będę pisać? Ja źle piszę, no co ja piszę? Ja w ogóle mam klawiaturę no, ja nawet nie wiem. I co mi zrobicie, gówniarze? No co mi zrobicie, teamerzy, którzy nie mają nawet po prostu mózgu, tylko mają jakiś łeb zamiast mózgu. No nie mają mózg zamiast łeb. No, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chłopie, chodź tu.
Nie no, to są jacyś naprawdę teamerzy. To są jacyś pojebani totalnie. Co ty, Among Us, robisz? Co ty tu robisz? Ty jesteś niewidzialny, jak masz potkę, chłop. Chłop ma potkę niewidzialności. Siema. Więc no, jesteśmy braćmi trochę. Nie wiem, co ja zrobiłam, ale coś cringe'owego, nie wiem. Nie znam się na sytuacjach moich starego. Nie, bo oni zaraz się no, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, teamerzy głupcy, co nie mają rozumu. No, chodź tu, chodź tu. Oni się wchodzi tak, że... Może ja wyjdę, dobra. Dziękuję za oglądanie bardzo, zaraz będzie part drugi, więc no pa, pa.